Piaski, miejscowość z duszą, położona zaledwie kilka kilometrów od Starego Gostynia, ale o zupełnie własnym charakterze i bogatym dziedzictwie. Z lotu ptaka dostrzeżecie rozległe pola, historyczny rynek z kamienicami, charakterystyczny kościół, wzgórze Marysin oraz malownicze okolice. Idealne, by poczuć historię ukrytą w tym miejscu. Początki Piasecznej Góry, czyli dzisiejszych Piasków, sięgają roku 1775. Wtedy, 15 stycznia, król Stanisław August Poniatowski nadał osadzie prawa miejskie. Niespełna kilka miesięcy później, 6 maja, Karol Koszucki ustanowił herb czerwonego jelenia przeskakującego piaszczyste wzgórze pomiędzy dwiema topolami. Mimo nieurodzajnych gleb, Piaski rozwijały się dzięki rzemiosłu i handlowi. Organizowano tu aż 8 jarmarków rocznie, które przyciągały kupców z całej okolicy. Dwa rynki, główny i tak zwany kościelny, tętniły życiem, pełniąc rolę lokalnego centrum spotkań i wymiany towarów. Lokalna legenda mówi o karczmie, która stała na północnym krańcu wsi. Pewnej nocy, gdy w środku odbywały się tańce i zabawa, ziemia nagle się zapadła, pochłaniając budynek wraz z ludźmi. Do dziś w tym miejscu znajduje się zagłębienie terenu, które przypomina o dawnym wydarzeniu i dodaje Piaskom nutę tajemniczości. Architektonicznym sercem miejscowości jest kościół pod wezwaniem świętego Marcina, zbudowany w charakterystycznym stylu muru pruskiego. Jego sylwetka z wieżą jest doskonale widoczna z daleka i pięknie wpisuje się w panoramę miejscowości. W latach od 1778 do 1782 powstał tu także protestancki zbór z dzwonnicą, świadectwo religijnej różnorodności i historii tego regionu. Na wzgórzu Marysin znajduje się szpital bonifratrów z roku 1895. To niezwykły obiekt, wzniesiony w czasach nasilonej germanizacji. Jego powstanie było wyrazem oporu wobec obcej polityki i symbolem przywiązania do polskości. Na początku XX wieku Piaski tętniły życiem społecznym i kulturalnym. Powstawały tu organizacje i stowarzyszenia, takie jak Towarzystwo Przemysłowców, Towarzystwo Gimnastyczne Sokół czy Koło Śpiewackie Chopin. W styczniu roku 1919, po zakończeniu I wojny światowej, Piaski wróciły do Polski. Niestety w maju 1934 roku utraciły prawa miejskie.
Podczas II wojny światowej miejscowość znalazła się pod okupacją niemiecką, a w styczniu 1945 została wyzwolona i rozpoczęła nowy etap swojego rozwoju. Warto wspomnieć także, że przez wiele lat to właśnie w Piaskach osiedlali się Żydzi, którzy nie mogli zamieszkać w Gostyniu. Prowadzili karczmy, zajmowali się handlem i rzemiosłem. Ostatnia żydowska rodzina mieszkała tutaj jeszcze w latach 20. XX wieku. Dziś Piaski to gmina licząca ponad 3000 mieszkańców. To obszar malowniczych pagórków, dolin rzecznych i rezerwatów przyrody. Przez te tereny prowadzi również fragment historycznego szlaku bursztynowego, którym w dawnych wiekach wędrowali kupcy. Ważną rolę w tym regionie odgrywa także Nadleśnictwo Piaski, które powstało w roku 1945. Od tamtej pory leśnicy dbają o okoliczne lasy i przyrodę, a piękne tereny leśne stanowią dziś atrakcyjne miejsce spacerów i wycieczek. Piaski to miejsce, gdzie historia i przyroda przeplatają się ze sobą na każdym kroku. Od dawnych legend, przez zabytki i pamiątki przeszłości, aż po współczesne inicjatywy i piękno natury. To niezwykła przestrzeń, którą warto zobaczyć także z lotu ptaka. Dziękujemy za wysłuchanie tej opowieści o Piaskach. A teraz rozejrzyjcie się wokół i nacieszcie oczy niezwykłą panoramą tej okolicy.